Cześć, nazywam się Stanislav Borodiienko i dzisiaj chciałbym Ci opowiedzieć o temacie obniżenia stresu. Ale przed tym jak zacznę, mam dla Ciebie konsultację usunięcia stresu związanego z brakiem czasem za trzydzieści minut, który znajdziesz w opisie pod tym filmikiem. Także tam znajdziesz darmowe materiały zarządzania czasem, które pomogą Ci polepszyć Twoje życie. Teraz wracam do tematu obniżenia stresu. Musisz po prostu pomyśleć, z czego najpierw ten twój stres wynika, z jakich przyczyn. Dla przykładu wynika stres dlatego, że nie masz czasu dla siebie. Wynika ten stres dlatego, że robisz za dużo zadań. Co wtedy trzeba robić? Poczytać jakieś materiały, znaleźć odpowiedź albo w internecie po prostu obejrzeć coś, co pomoże Ci usunąć ten problem. No po prostu zarządzać swoimi zadaniami, zrozumieć, czy zadania są te dla Ciebie ważne, czy nieważne. Jeżeli to są zadania rutynowe, to po prostu te zadania poręczyć. I tym samym obniżysz swój stres. Co jeszcze chciałbym powiedzieć? No, ten przykład był związany z tematem zarządzania czasem i to był przykład, jak możesz obniżyć swój stres. Także no, po tym jak zrozumiesz, jakie zadania są ważne, nieważne, rozstawisz wszystkie te zadania, napiszesz na kartce papieru, czy potrzebujesz tych zadań i po prostu tym samym wywolnisz swój czas. Dlatego, że zarządzanie czasem jest potrzebne dlatego, żeby wywolnić swój czas, robić zadania tylko te, które będą dążyć Ci do wykonania, do wykonania celu życiowego, kupić mieszkanie, samochód, wypoczynek, pojechać gdzieś na wypoczynek albo inne Twoje cele. I także zadania polega na tym, że będziesz wykonywać zadania, które chcesz Ty. No, dla, dla przykładu, nie iść do pracy, a z czasem nie iść do pracy, a mieć własny biznes, albo więcej czasu udzielać swoim zainteresowaniom i hobby. Także no, po prostu na tym polega obniżenie stresu. Jeżeli ten filmik był korzystny dla Ciebie, postaw polubienie, zasubskrybuj kanał. Także czekam od Ciebie komentarzy. Jeżeli, e, także znajdziesz dwa filmiki z podpowiedzi, folder odtwarzania z filmikami i kółko, po kliknięciu którego zasubskrybujesz mój kanał.